Piękno Zipa. Pięknie kopci. Pięknie pachnie. No, <laughs> ja sam też nie jadę lepszym wcale wozem. Ao. Kurwa, tu na nic nie ma miejsca. Na nic nie ma miejsca. Kaszaczek. Maluszek. Tu już są drzwi. Kurde, zapomnij o strefie zgniotu. Zapomnij o czymkolwiek. Za plecami zaraz silnik. Ale jest klimat. Naprawdę jest klimat. No i zapach z tej syreny w pytę. Naprawdę w pytę. Pięknie daje czadu, pięknie. Pięknie podkapca. A, coś cudownego. Jedziemy dłuższy czas. Powiem szczerze, że jak syrenie depnie, no to mam bidę. To mam bidę, nawet przy redukcji na trójkę. To mam bidę dogonić syrenę. Odejdzie, zakopci. O. Syrena jednak jest ekspres. Jest ekspres. Jestem troszkę niepocieszony. Jestem troszkę niepocieszony, bo jak widać na załączonym obrazku, syrena przestała kopcić. Słabo. Bardzo słabo. Spodziewałem się chmury, białej chmury, przepalonego miksolu, zapachu. Teraz ten zapach jest taki bardzo mało wyraźny. Staram się nie trzymać zbyt blisko tej syreny, bo hamulce w tym maluchu, no, są takie, jakie są, tak? Znajoma okolica. Syrenka. Lewiatanik. O, ale syrenką troszkę. Syrenką troszkę może na dołkach. O, hamulcujemy. Kurwa, ja tu patrzcie. Ja mam hamulec, sprzęgło i jasny gwint. Jedną nogą depczę wszystkie pedały. Ale jadymy dalej. Zaraz syrenka będzie ruszać. Z zielonego to słychać ją. O, o, mnie też słychać. O, przygazuwa jak jej naprzód i wio. Silnik zaraz wyskoczy, może nie. O, teraz było czuć trochę. Piękny zapach. Taka góra, ciekawe czy syrena se poradzi, ale myślę, że chyba ja. Jeśli będą kolejne wstawki, znaczy syrena se poradziła. Jeśli nie, stoimy. Leżymy i kwiczymy. To jest niesamowite, jak tą syrenką się jedzie. Jak się będzie gapi. Jak się normalnie gapi.
Na trzecim biegu na rondzie. Aj, aj, aj. Na trzecim biegu. Kurwa, bo tu nie ma automata. U siebie w aucie jak jeżdżę, to jak wystawię se łokieć za okno, no to tak jest kawałek łokietka. Tu normalnie siedzę, jeb. Pół łokcia, pół łokcia. Większość dłoni za ręki, za samochodem. O. A dobra, musimy jedynkę wrzucić, bo tu nie ma synchronizacji. Dobra, i gazu, gazu, jadymy. Bo nam syrena odchodzi, dobra. Jedź, panie, tą syreną. A nam się tam wpierdolił ktoś w paradę. Pięknie podpiarduje, jest, jest moc. To jest wyzwanie, jazda takimi samochodami, no ale trudno. <laughs> Klasa. Kurwa, tak tym maluchem jadę, jadę, jadę i chyba sobie malucha będę musiał kupić. Oj, teraz będzie cicho, będzie ruszanie. Spierdziało, starka szła, co są na pasach. Małej gały nie wypadły, jak się zapatrzyła na syrenkę. A może na szofera? Jadymy dalej. Ładnie podpierdolił. To, co wam mówiłem, o. Prawie cała ręka za samochodem. Taki ten samochód jest duży. Ale syrenka podpiarduje zdrowo, zdrowo. Wiechur jeszcze jakiś w kapelutku, precz stąd. Przygazóweczka. O. Jadymy dalej.
Dobra, to my jesteśmy antynista. Jadymy. Proszę jechać. Ręczny.
O, przygazówa.
Ręczny.
Spuść z ręcznego. O.
O.
DPF się na pewno wypalił.
Dwójka, jedynka do góry. Do siebie. Do siebie, do siebie, nie, do siebie i na dół. O tak.
Ciekawe, czy przejdzie emisję spalin. Stop świeci. Już przegląd prawie zaliczony. Tam jest DPF, o. Tam, tam, tam się wypalił. Dobra, udało się. O. Trzeba poprawić. No i przeszła przegląd, śpiewająco.
I kolejny as. To ten mój. O. Jest! Jest! To wszystko jest w tym aucie. Wszyscy kręcą. No i maluszek też przeszedł przegląd. Nówka 47 tysięcy. 19 tysięcy ma Syrena, to tam co ma nie przejść przeglądu? To jest nowe auto przecież. Drzwi. Cyk. I gro. Teraz powrót jeszcze do macierzy. Nowy przegląd. Ach, czwórka, nowe możliwości. I wio. Dalej. Już się wypaliło, co się miało wypalić. Nie kopci, a szkoda. No ale tak, kurde, powiem, że jak tutaj się dojeżdża do skrzyżowania i trzeba wyhamować, zredukować, to kurde, ciężko jest trafić w tym maluchu z pedałami sprzęgło, hamulec, bo zachodzi noga na nogę, no ale to trudno. Trzeba się przemęczyć kapkę i... Ach, Syrena ciągnie. Sprawdzona. Nowy przegląd, tip-top wszystko. Jazda. Zobaczcie, jak pięknie pyrczy. Pięknie pyrczy Syrena. No. To taki ruch. Kiedyś na tym skrzyżowaniu nie było świateł. Dzisiaj wyjechać tutaj niepodobna. No. Byłaby bida jak sam skurczybyk. To nie ma to tamto. O, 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 jedziemy.
Ach, kurde, ja tu depcę sandał w podłodze. Nie mogę dogonić Zipy. O, zjeżdżamy, dobra, zjeżdżamy. Tankstela. Kurde, wszystko się trzęsie, ale jest git. Trzeba zatankować, dobre. Ostro syrena idzie. Po progach zwalniających. Opona nie było, ale syrena już była. I przygazówka. Pięknie to wygląda, pięknie pachnie. No i powiem tak, wzbudza to naprawdę, o kurwa, niemałą sensację na drogach. O, żuk. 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 Proszę, nawet żuk nam się trafił. O, jakiś wojskowy musi. Podciąguję. Cudo. Jest przygazówka, jest przygazówka. Ach, mi skopciło kapkę. Drugi bieg, 20 na godzinę. 40, a ten silnik mało zaraz nie wyskoczy. Dobra, trójka. 50. Jest dobrze. I cztery, no i koniec. O, rezonans też jest piękny. Huk jak w Messerschmitcie, klasa. Podsumowując, syrena pyrczy dalej przed nami. Myślę, że takiego maluszka mógłbym sobie kupić. Takim autem mi się zdaje ciężko dostać mandat, bo w tym aucie, w którym jeżdżę na co dzień, depnę gaz do podłogi, 120, 140, 160 i to się nie chce zatrzymać. A tutaj tak naprawdę w kwestii przyspieszenia to dwa pierwsze biegi jakąś tam robotę robią, a potem trójka i czwórka to tak naprawdę do podłogi się gaz dociśnie i to jest... O, jak genialnie drążę klata. Ter, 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 ter. Gaz dociśnie się na czwórce, to tak naprawdę nic się nie dzieje. Na trójce praktycznie tak samo. No ale jest klimat w tym aucie i to jest najważniejsze. Tu nie chodzi o przyspieszenie. Syrena pięknie pyrczy. To jest coś cudownego. Dobra, tyle. Nara.